Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Idąc szlakiem Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, dzisiaj udamy się do kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia w Krzemienicy, a następnie usłyszymy świadectwo. Serdecznie zapraszam. W kaplicy bocznej znajduje się łaskami słynąca figura Matki Bożej Pocieszenia, która przybyła na te tereny w czternastym wieku i stała się fundamentem pobożności parafialnej. Od wieków do Matki Bożej pielgrzymowały grupy z okolicznych parafii. Cechą charakterystyczną figury Matki Bożej Pocieszenia jest uśmiech, a także spojrzenie, które emanuje pociechą i niesie nadzieję.
Jak dla mnie pielgrzymka na Jasną Górę y, to jest naprawdę wyjątkowy czas. Przed swoją pierwszą pielgrzymką wydawało mi się, że pójdę po prostu na taki spacer z kolegami, na jakąś pewnego rodzaju przygodę, ale podczas pierwszej pielgrzymki swojej zrozumiałem, że, że naprawdę jest to świetny czas, w którym doświadczam obecności Maryi. Szczególnym takim wyjątkowym momentem jak dla mnie było, kiedy w pierwszy dzień pielgrzymki, również mojej pierwszej, yy, zatrzymaliśmy się w kościele w Krzemienicy. W kościele po, pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia. Yy, tam ksiądz odsłonił obraz i właśnie podczas odsłonięcia tego obrazu odczułem realną obecność Maryi. O, dała mi ona takie natchnienie. Bałem się, że, że nie dam rady przejść pielgrzymki, no bo to aż dziesięć dni, tyle kilometrów, ale właśnie po tym natchnieniu po prostu zrozumiałem, że dam radę. Mógłbym to opisać tak, tak jakby Maryja po prostu szepnęła mi do ucha podczas odsłonięcia tej figury, nie obrazu, yy, że dam radę, że jest przy mnie i że po prostu będzie mi będzie mnie wspierać w trudnych momentach. I te słowa są ze mną do teraz. Po prostu czuję właśnie od tego momentu, można powiedzieć, że to był taki moment, w którym moja wiara się rozwinęła bardzo. Czuję te słowa do tego momentu. Czuję, że Maria jest przy mnie, że jest obec- obecna i że mi pomaga. Na pewno do około drugiej klasy ta moja wiara nie była zbyt głęboka. Dopiero podczas przygotowania do komunii zacząłem rozumieć, że Maria jest prawdziwa, że Bóg jest prawdziwy, że są oni wśród nas cały czas.
Podczas trzeciej klasy przed komunią dostałem medalik, nosiłem go bardzo pobożnie, ależ taka szczególny moment, w którym ta wiara się rozwinęła, to była właśnie pierwsza pielgrzymka i teraz z każdymi kolejnymi pielgrzymkami ona się rozwija jeszcze bardziej. Mnie Maryja właśnie od, od mojej pierwszej pielgrzymki, od przygotowania do komunii nauczyła szczególnie, jak żyć z Bogiem, jak dbać o relację z Bogiem, jak być coraz bliżej Boga przez na przykład częste chodzenie do komunii, częste przystępowanie do spowiedzi świętej. Na pójście na pielgrzymkę namówiła mnie moja mama, która prze paręnaście razy uczestniczyła w tarnowskiej pielgrzymce. No i myślę, że mogę jej bardzo za to podziękować, bo tak jak mówię, myślałem na początku, że to będzie po prostu jakiś tam spacer, przygoda, ale dopiero potem zrozumiałem, że, że naprawdę jest to czas, który ma czas, pielgrzymowanie, które ma głęboki wymiar religijny i duchowy. Także z tego miejsca chcę jej podziękować. Pielgrzymka to jest lepszy wybór y, czasu niż pójście gdzieś tam ze znajomymi, dlatego że na pewno są to nieza, y, niezapomniane wspomnienia. To jest piękny czas, który nie kończy się tak szybko. Pielgrzymka, tak jak często się mówi, gdzieś tam trwa przez cały rok. Pielgrzymka, pójście na pielgrzymkę skutkuje właśnie wieloma łaskami, które płyną od Maryi Pani Częstochowskiej. No a jak pójdziemy ze znajomymi gdzieś nad jezioro, no to będzie radość, ale ona nie potrwa zbyt długo, a pielgrzymka na pewno będzie trwała długo.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa. Za chwilę będzie modlitwa litanią ku czci Matki Najświętszej. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Matce Bożej, to możecie te intencje napisać teraz w komentarzach. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, to pod koniec tego filmu będzie trochę więcej informacji. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.